Viki, spotykamy się dzisiaj nie przypadkiem, ponieważ dzisiaj ma premierę piosenka Stop Playing Games, a razem z nią klip. I właśnie e, tu pojawia się pytanie, skąd się wziął w ogóle pomysł, koncepcja na taką piosenkę?
Um, jakby napisałam tą piosenkę i y, to wszystko było takie na freestylu, typu nie miałam takiego tematu, o którym chciałam pisać, po prostu tak jakoś wyszło, że w jakiś dzień po prostu napisałam piosenkę. Y, chociaż, nie wiem, myślę, że jest to dosyć y, fajny jakby topik, y, bo jest o tym, że jakby dziewczyna nie potrzebuje partnera, żeby być, żeby czuć się jak królowa, w sensie, że każda dziewczyna jest piękna i że um, po prostu już są queens, więc y, myślę, że to jest dosyć fajny temat na piosenkę, ale tak jakoś wyszło, że po prostu ją napisałam, jakby nie miałam czegoś takiego, że o, teraz muszę coś napisać i musi być o tym, tylko jakoś tak wyszło, że napisałam i tyle.
A jeżeli chodzi o sam klip, e, bo wiem, bardzo dobrze występujesz w romskich strojach, dodatkowo jesteś na motorze, jest tu dość e, połączenie tak naprawdę trochę twojej historii, e, twoich korzeni romskich i tej historii dojrzewającej e, w nowoczesnym świecie dziewczyny. Skąd się wziął pomysł na to, na ten klip?
Generalnie mieliśmy dużo propozycji, jeżeli chodzi o klip do tej piosenki, od dużo um, osób i właśnie ten y, mi się strasznie spodobał, bo mogłam pokazać siebie trochę z innej strony, um, pokazać innym, jak ja w sensie dorastałam, tak bardziej prywatnie. No i to właśnie stroje są takim symbolem właśnie mojej jakby kultury i wszystko, więc fajnie się um, fajnie się nagrywało, w sensie tak trochę inaczej, um, ale myślę, że może być jakby to dosyć interesujące. Ten klip ma taki bardzo fajny vibe. Jestem na motorze, jestem taka trochę, nie wiem, tu tam pewniejsza i w ogóle. Um, no i w tych strojach jest dużo e, pięknych dziewczyn, co też jest niesamowite, bo piosenka jest o dziewczynach i mam same piękne dziewczyny w klipie, więc to też jest super.
Klip sam w sobie, muszę przyznać, że jest dość minimalistyczny, bo na gładkim tle występują i skupiamy się tutaj na osobach przede wszystkim. Taki był plan od początku?
Myślę, że do tej piosenki akurat coś takiego pasuje. Um, ja w ogóle lubię przesadzić. Ja jestem osobą, która chce jeszcze więcej, jeszcze więcej, ale na tym klipie myślę, myślę, że dobrze, że trochę przystopowałam, bo jednak jest to, no jest to piosenka po prostu o jakby dziewczynach i w ogóle i o tym, jak e, nie wiem, no, że to znaczy każda dziewczyna po prostu jest inna i że, że każda jest piękna na swój sposób. Więc na tym klipie chcieliśmy się skupić jakby po prostu na nich. E, dlatego są tam takie fajne scenki, gdzie e, siedzimy tak wszyscy razem w tych strojach i tak się po prostu patrzymy w kamerę i to jest mega fajne. Takie myślę, że to jest taki strong, like.
Tak, powiem ci, że przy okazji e, oglądania klipu zauważyłem właśnie tą dziewczynkę, która wylicytowała swój udział w- na aukcji WOŚP. E, Jak wyglądała wasza współpraca?
Super. Ja się w ogóle stresuję, jak mam poznawać nowych ludzi, więc ja się stresowałam. Myślę, że ona mniej. W sumie ona tak zaczęła ze mną rozmawiać, bo I was like, oh my god, yeah. Ale jej mama jest bardzo fajną y, osóbką, też rozmawiała z moją mamą, więc się tak trochę zgadały. No i y, nie wiem, no bardzo fajna, w ogóle jest y, bardzo też piękna, więc y, dopasowała się bardzo dobrze do filmu. Um, ale nie wiem, no strasznie fajnie, że w ogóle mieliśmy taką okazję zrobić coś takiego fajnego i no fajne jest to, że też można jakby zobaczyć efekty.
A skąd właśnie wypłynął ten pomysł na e, utworzenie takiej aukcji?
W sumie za każdym razem ym, jakby odkąd miałam szansę wziąć udział, no to zawsze coś y, tam oddajemy lub jakby robimy jakieś tam fajne akcje. I tym razem y, pomyśleliśmy sobie, że fajnie było zrobić coś takiego, no nie wiem, myślę, że takiego fajniejszego, typu, że można poznać tą osobę, która y, jakby wygra tą licytację i w ogóle, więc myślę, że fajna ta akcja była akurat z tym klipem i wszystko. I fajnie się udało, typu dziewczy- dziewczyna przyjechała i naprawdę była naprawdę super osobą. Ja też mogłam ją poznać, zobaczyć, um, kim te osoby są. I nie wiem, no teraz jakby mam, y, jesteśmy ze sobą na Instagramie, followujemy się, więc mamy taki, nie wiem, no super, fajnie się cieszę, że tak wyszło akurat.
Ale jakiś tam kontakt po nagraniu klipu macie?
Myślę, że y, dzisiaj może coś będziemy pisać, bo klip właśnie is out. Um, ale jest super w ogóle, jest taki, um, było dużo takich fajnych fra- fragmentów i było też takich fajnych y, ujęć, które y, zrobiliśmy na klipie, gdzie ona miała właśnie tą sukienkę i w ogóle tak, nie wiem, ona się tak świetnie w niej ruszała, a I was like, what? Było super, naprawdę.
E, Przejdę tutaj do tematu tak naprawdę trochę show biznesu, e, w którym już od kilku lat funkcjonujesz. E, W klipie pojawia, pojawiają się romskie akcenty i tu się pojawia pytanie, e, bo wiem bardzo dobrze, że niektóre osoby dość e, negatywnie komentują twoje romskie korzenie. Jak ty teraz z perspektywy czasu na to patrzysz i reagujesz?
Ja myślę, że to jest też mm, przez to, że oni po prostu też nie wiedzą jakby tej kultury mm, bliżej. Ym, bo to, co jest pokazywane na typu Google i w ogóle wyszukiwane takie rzeczy typu YouTube, wpisują sobie tam, nie wiem, romskie typu takie, to nie, nie wychodzi to, co jest akurat jakby, no nie wiem, ta kultura jest po prostu utrzymywania jakby w rodzinie, w, w rodzinie i myślę, że um, jak ktoś nas po prostu pozna bliżej i zobaczy, jak to wygląda od środka, to też może mieć inną jakby, no jakby inną perspektywę. Na razie jakby dużo osób ma Um, taką dziwną, nie wiem jak to powiedzieć. No już miałem taki swój image w głowie, który jest strasznie dziwny, jakby nie wiem, to jest też dziwne, że każdego wsadzają do jednego worka i to jest strasznie takie smutne. Ale no nic, ja jakby jestem po to, jakby mam, jakby jestem Romką i mogę jakby pokazywać tą kulturę bliżej, więc jeżeli mam taki, jeżeli mam taką szansę, to fajnie, że jakby, no nie wiem, mogę coś tam nawet w klipach pokazywać, typu właśnie te um, nasze stroje takie romskie, więc no nie wiem, ja myślę, że tak powoli będę pokazywać więcej i więcej i dużo osób już zmieniło jakby swoje zdanie. Jest mniej tych hejtów, jeżeli chodzi o jakby moje korzenie.
Tak, bo myślę, że gdzieś ludzie patrzą mimo wszystko stereotypami i nie wiedzą tak naprawdę, z czym to wszystko się je, a dzięki tobie mogą spojrzeć na to wszystko od innej strony.
Myślę, że tak. Mam nadzieję, że to jakoś zadziała na innych. Ale ja jestem taką osobą, która nieważne jaką masz kulturę, skąd jesteś, ważne jest to, że jesteś dobrą osobą i to jest najważniejsze. Jakby u mnie nie ma czegoś takiego jak kolor skóry, czy skąd pochodzisz. A jest dużo takich osób, które właśnie patrzą na takie rzeczy i myślę, że fajnie było jakby, no to by jakby się to zmieniało, jakby, no to jest trochę takie kiepskie, ale myślę, że tym więcej jest osób, które jakby, nie wiem, no typu artyści, jakby my lubimy robić piosenki o takich fajnych tematach i to też działa jakby, to, to widać, widać jakby, nie wiem, no że się coś tam zmienia powoli, więc fajne jest to, że nie stoimy w miejscu i że się powoli ruszamy do, że powoli ruszamy do przodu, więc
Tak, i miejmy nadzieję, że ludzie coraz bardziej będą świadomi tego wszystkiego. A kiedy, kiedy tak naprawdę uświadomiłaś sobie, że mm, będziesz sławna i Viki Gabor będzie znała cała Polska? Kiedy był ten moment?
nie wiem, czy cała Polska, yy, nie wiem, na serio, jakby yy, ja myślę, że do tej pory sobie trochę nie zdaję z tego sprawy.
No już nie bądź taka skromna.
Ja po prostu jakby tworzę muzykę i nie chcę być typu, nie wiem, gwiazda, to nie jest dla mnie priorytet. Jakby chcę być po prostu artystką, która tworzy muzykę i nic poza tym. Typu nie chcę być influencerką, nie chcę być, nie wiem, a T V pop star. I just wanna do music. I to jest, um, no ja się po prostu na tym skupiam. Typu ja tworzę muzykę, dla mnie jest super to, że mogę koncertować i że mogę jakby rosnąć w tym wszystkim, więc um, nie wiem, no jakby działam i działam. Nie, nie skupiam się na tym.
Chociaż mimo wszystko e, ze twojej twórczości artystycznej e, przechodzi to na twoją sławę, a przechodzi to wszystko też na Instagrama, więc tak naprawdę jedno wychodzi z drugiego.
Myślę, że tak, ale z drugiej strony nie wiem. Fajne jest to, że w ogóle takie rzeczy jak typu Instagram czy TikTok jakby istnieją, bo mogę się um, Nie wiem, mogę utrzymywać taki kontakt z moimi fanami. E, jak mam wolny czas, jak oni mają szkołę czy coś, em, bo mam fanów w różnym akurat wieku, są starsi, starsi, mega starsi, młodsi, bardzo młodsi. Jest dużo, jest dużo naprawdę, ale ja staram się utrzymywać z nimi kontakt, bo myślę, że to jest super. I ja też ym, mam taki trochę inny, inne podejście do, w sensie do moich fanów. Ja ich y, traktuję jako znajomych. No i jakby to nie jest dla mnie, o patrzcie, nie wiem, czy to fani tam stoją, I'm like, no, it's my friends, guys, ja ich znam. I przeważnie widzę jakby te same buzie, więc to jest też super, że ym, ostatnio byłam na koncercie i przyszło jakby grupkę dziewczyn, które już spotkałam. I'm like, oh my god, to wy, I was like, hi! I zawsze z nimi rozmawiam i to jest fajne, że ym, myślę, że przez to, że tak dużo mówię o tym, jak na przykład w wywiadach, że nie traktuję ich jako fanów, oni też mają takie fajne, też trochę takie inne podejście, że się tak nie stresują, podchodzą do mnie normalnie o zdjęcie i ja to naprawdę szanuję, bo jakby też jestem normalną osobą i takie podejście jest takie miłe, w sensie ja też mam takie coś, że się stresuję, jak mam poznawać nowych ludzi i myślę, że y, oni chyba po prostu o tym nie wiedzą. Myślę, że, myślę, że jestem tak otwarta i w ogóle w sensie, ja jestem otwarta, jakby nie jestem niemiła i, i bo jestem miła, jakby staram się, <laughs> ale e, mam tak, że ja się po prostu boję poznawać, ja się, ja się boję po prostu tego, więc jak podchodzą do mnie i tak normalnie jakby zaczynają ze mną konwersację, to i mi się tak robi miło od razu, oh my god, że wreszcie ktoś normalnie do mnie podszedł i normalnie do mnie rozmawia, w sensie tak, nie wiem, to jest takie miłe, fajne.
Chociaż mi, mimo wszystko myślę, że dla niektórych to jest dość krępujące, gdzie oni znają ciebie, że tak powiem, na wylot, obserwują każdy twój ruch w sieci z twojej twórczości artystycznej e, i tak naprawdę podchodzą i, i ciebie nie znają. W sensie nie znają, ty ich nie znasz.
Mm, Myślę, że w sensie ja też staram się być, czasami staram się y, wejść jakby w ich buty i ym, jak widzę, że ktoś się mega stresuje i ktoś się po prostu tak patrzy na mnie i patrzy i tak trzyma ten telefon, to ja po prostu podchodzę i pytam się, czy oh, do you want a picture?
Mhm.
I wtedy jest, o tak, chcę! Nie wiem, ale mm, to jest mega miłe. W sensie ja lubię robić zdjęcia z fanami. Jak wyglądam dobrze, bo czasami jest tak, że wyglądam masakra, ale i tak robię. To nic, ja sobie jestem człowiekiem, czasami mam gorsze dni.
Mówisz, że fanów traktujesz jak znajomych, a jak to wygląda, jeżeli chodzi o twoich znajomych, bo wiemy, że jesteś tak naprawdę w młodym wieku i gdzieś tam ta sława wpłynęła na twoje znajomości?
Myślę, że na początku trochę wpłynęła, ale jak na razie jakby mam swoją grupę, która mnie wspiera i to jest niesamowite, że przez tyle czasu jakby się znamy i jakby Widzą, co tworzę i widzą, co robię, jakby wid- widzą, co robię i jakby nie zmienili podejścia w sensie do mnie.
Mhm.
To nie jest tak, że oh my god, Viki Gabor, jakby znam ją, to jest moja przyjaciółka. No, I'm just Tita, okej? Um, no i nie wiem, ja się cały czas z nimi trzymam, jakby. Ja szczerze wolę mieć parę osób, ale prawdziwych, niż sto i fałszywych. Mo- ja naprawdę mogłabym mieć jedną przyjaciółkę typu, albo przyjaciela i i ja bym... I would be fine with it.
Mhm. Tak, bo myślę, że gdzieś w tym wszystkim są osoby, które by chciały Viki, nie wiem, udostępnij mnie na Instagramie i mieć taki flex z tego, że ciebie znają.
No, to jest, a było, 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 było parę takich sytuacji. Co jest dosyć dziwne, bo niektóre osoby znałam od, w sensie od małego, no i tak jakoś wyszło.
Mhm.
No ale no widać, w sensie myślę, że y, jak coś osiągniesz, to w sensie nie wiem, no to widać po ludziach, w sensie oni się zmieniają. Jakby widać, kto jest prawdziwy, a widać, kto był jakby fałszywy od początku. Ale I like it, bo ja mogę odrzucić tę aulę. Okej, bye!
Tak, bo gdzieś tam próbują po drabince się wspiąć, ale jednak mimo wszystko nie, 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 nie.
No nie, myślę, że jeżeli jest się złą osobą, to po prostu karma po prostu przychodzi.
Przejdę do tematu twoich egzaminów ósmoklasistki. <laughs> I właśnie, jak ci poszło?
Szczerze, myślę, że ym, nie było źle. W sensie, myślałam, że będzie gorzej. O. E, z polskiego było spoko, z angielskiego było naprawdę jakby banalnie, typu miałem takie what the heck, oh so weird. Z matematyki, no ja z matematyką akurat nie, jakby nie jesteśmy przyjaciółmi. To jest mój najgorszy wróg. Ym, mam nadzieję, że poszło ok. Ja cały czas miałam korki, w sensie z matematyki cały czas. Wczoraj też miałam korki, masakra. Ja w ogóle teraz nie wiem, czemu moja mama mnie ciśnie z tą matmą. Ym, ale myślę, że było okej.
A jakie...
Najważniejsze jest to, że coś napisałam. O, ja.
Tak, najważniejsze to jest to, żeby nie wychodzić z pustą kartką, bo to jest chyba najgorsze, najgorsze, co można zrobić.
Ja bym nawet tam coś narysować, cokolwiek.
Powiedziałaś tutaj, że mama cię ciśnie z matematyką. Właśnie jak to było przed egzaminami, kiedy gdzieś tam tworzyłaś, e, tworzyłaś numery, e, chociażby ten, który teraz wyszedł. E, jak to wyglądało? Mama cię cisnęła gdzieś tam, nie, Viki siadaj, trzeba się uczyć, egzaminy są, czy trochę inaczej to wyglądało?
Nie, no, w sensie mama to mama, ona zawsze ciśnie, jakby nie. Ja nadal mam typu obowiązki jakby domowe i jakby nic się nie zmieniło. Um, nie wiem, w sensie on ma, moja mama bardzo, bardzo fajne podejście i to mi się strasznie podoba. Ona nie wymaga ode mnie szóstek, piątek. Um, Po prostu, żebym ja też była z siebie zadowolona i żebym wiedziała, że o, y, bo to jest po prostu takie fajne, masz taką satysfakcję, że poszłeś, do, nauczyłeś się, poszłeś do szkoły i masz, nie wiem, typu czwórkę. Albo nawet trójkę, cokolwiek, tylko że, że zdajesz po prostu. I, I to jest fajne, że ona jakby nie napiera na mnie takiego, no nie ma takiego, nie wiem, nie stresuje mnie tą szkołą.
Mhm.
Jakby cały czas mam korki, cały czas się uczę i to, co jakby wiem, to cały czas um, zdaję na bieżąco, więc nie mam jakby żadnych, żadnych braków. Um, i co jeszcze? Nie wiem, co ci powiedzieć, nie lubię akurat gadać o szkole. Jakby nie, nie, nie lubię tego tematu. Mm, ale tak. No nie wiem, no mama to mama, w sensie ona zawsze mnie będzie cisnąć. Tak,
Nie no wiadomo, no bo dbała mimo wszystko o twoją edukację. E, Pytanie, jakie są dalsze plany? Skończyłaś ósmą klasę, co dalej?
hmm. Nie wiem. Następna szkoła, liceum jakieś. Jakby ja już jestem jakby akurat w liceum.
Mhm.
Um, no i fajnie, w sensie zobaczymy, co dalej.
No właśnie, a myślałaś, myślałaś co dalej? Co dalej będzie? Czy pójdziesz na studia, czy wybierzesz jakiś konkretny kierunek, czy skupisz się na tej twórczości artystycznej?
Ja nie lubię się uczyć. Jakby <clears throat> nienawidzę się uczyć. I myślę, że jeśli bym miała iść na jakieś studia, to na pewno nie tutaj, w sensie za granicą gdzieś.
Mhm.
No ja to musiałaby być jakieś fajne studia, na które bym akurat chciała chodzić. Więc zobaczymy, jak z tym <laughs> pójdzie. Mm, nie wiem, ja jakby cały czas mam w głowie muzykę i muzykę, więc ja nie mogę się doczekać, kiedy skończę szkołę, żebym mogła tworzyć jeszcze więcej.
Tak.
Więc z tym studiem może być różnie. No ale w sumie to ym, może się dużo zmienić akurat.
Mhm.
Jeszcze do tych studiów mam bardzo dużo czasu, więc yy, jeszcze nie wiem, no może się dużo zmienić w mojej głowie. Ja co chwilę zmieniam zdanie.
Wspomniałaś tutaj, że nie wykluczasz tego, żeby wyjechać za granicę się uczyć. A pytanie, jeżeli chodzi o twórczość artystyczną, czy planujesz rozszerzyć swoją działalność na zagraniczny rynek?
Um, hmm. Nie wiem. Ja wcześniej bardzo chciałam. Teraz mam trochę tak, że chciałabym tutaj jeszcze coś tam porobić i chciałabym, żeby to trochę naturalnie też wypłynęło za granicą. Nie chciałabym na przymus coś zrobić.
Mhm.
Ja y, wolałabym, nie wiem, sobie tam pojechać typu do Londynu czy gdzieś i z producentami tam z, z, z tych miejsc y, coś tam podziałać, zobaczyć, jak oni robią to wszystko. Bo ja uwielbiam poznawać nowych producentów. To jest coś, I, I love it. W sensie to jest chyba najlepsza jakby, to jest taki, najlepsza taka rzecz, myślę, że w ogóle w tym jakby w tym, w tym jakby w show biznesie i w ogóle, to jest dla mnie chyba najlepszy taki fragment, że mogę poznawać producentów i ym, czasami było tak, że robili y, z jakimiś tam gwiazdami piosenki i później mogłam z nimi siąść i coś tam porobić, a za what?
Mhm. Mhm.
Niesamowite to jest. I myślę, że ym, nie wiem, może na wakacje teraz y, coś tam będę chciała próbować za granicą, gdzieś tam się skontaktować z kimś, coś tam zrobić. Bo to jest fajne. Ja w ogóle y, uwielbiam robić, bo robiłam już z zagranicznymi producentami coś, jakieś rzeczy i bardzo dobrze się dogadujemy.
E, Wspomniałaś tutaj, że to jest najlepszy aspekt e, poznawania ludzi w showbiznesie, a ten najgorszy zdarzyło ci się mimo swojego wieku, że gdzieś tam myślałaś, miałaś takie okej, mam, mam dość po prostu.
Ja wiem. Myślę, że każdy ma jakiś taki kryzys kiedyś.
Mhm.
Ja chyba też go przeszłam. <laughs> W sensie, nie wiem, no każdy, w sensie nawet ludzie, którzy jakby zajmują się czymś innym, zawsze jest jakiś kryzys w życiu i to trzeba to przeżyć po prostu, jakby no nic się nie zrobi, jakby jestem po prostu człowiekiem. Ja akurat jestem w ogóle, mam, jestem zodiac sign rak, więc ja dużo jakby I'm emotional. Ale nie wiem, w sensie, nie, nie mam jakiegoś czegoś takiego, że chciałam jakby skończyć robić muzykę.
Mhm.
I, I myślę, że jakby to się też nie stanie, bo ja całe swoje życie, nie wiem, no opiera się po prostu na muzyce. Ja dorastałam słuchając muzyki, śpiewając w domu i teraz jak mam taką szansę, że mogę śpiewać na koncertach i tworzyć i publicznie jakby pokazywać swoją muzykę, nie chciałabym przestać, bo to jest naprawdę super, jakby... Mm.
Przede wszystkim łączenie takiej pasji, hobby z tym, że możesz na tym zarabiać i żyć z tego. Bo nie ukrywajmy, jest to bardzo ważny aspekt, że praca jest twoją pasją.
Nie, jest to fajne, jest to fajne. Myślę, że najgorsze jest to, jak masz pracę i jakby nie lubisz jej robić. To jest jakby... I musisz, nie wiem, typu niektórzy ludzie muszą tam iść właśnie do pracy i nienawidzą tej pracy, ale muszą. Ja mam akurat um, o wiele łatwiej, bo jakby kocham tworzyć muzykę. No i plus jest tego, że jakby na razie praktycznie moi rodzice się zajmują tymi pieniędzmi, więc jakby, jakby serio, ja nawet nie mam czegoś takiego, że mm, ja chcę te pieniądze. Ja po prostu na razie tworzę muzykę. Jak dorosnę i będę potrzebowała, to jakby to jest jakby inny w ogóle ten.
Mhm.
Ale fajne jest to, że jakby rodzice zajmują się od takich spraw typu, nie wiem, dla starszych.
Mhm.
I ja mam jakby luz na głowie, że nie muszę się przejmować. To jest spoko.
Na chwilę obecną możesz się skupić na tym, żeby tworzyć i... No i przede wszystkim to jest najważniejsze teraz. Viki, niedługo tak naprawdę koncert Pink i będziesz ich supportować. I pytanie, jak, jak zareagowałaś, gdy dostałaś tę propozycję?
Um, ja w ogóle byłam strasznie zaskoczona tym i um, jak Oskar, w sensie mój menadżer do mnie powiedział, że oh my god, mamy super newsa.
Mhm.
I'm like, za każdym razem jak takie coś w sensie słyszę, to zawsze się boję. Jakby ja nie jestem podekscytowana, I'm like, newsa? Mm, nie, I don't want it. No i on do mnie takim tekstem, że o, będziesz grała support przed Pink. And I was like, what? I myślałam, że sobie po prostu jakby, nie wiem, żarty jakby robi. I doszło do tego, że jakby, no naprawdę, w sensie będę grała ten support przed Pink. I byłam strasznie zaskoczona, że, że ja Nie wiem. Ja do tej pory myślę, że to jest trochę dziwne. Że to może być taki prank. Maybe it's a prank. No nie wiem, ale e, myślimy już nad tym, jak będziemy chcieli się jakby zaprezentować na scenie. Mamy kilka pomysłów. Um, no i myślę też o stylizacji, bo chcemy, żeby to było takie spektakularne.
Koncert będzie na Stadionie Narodowym i myślę, że tu wielkie emocje, bo tak naprawdę cały Stadion Narodowy to jest masa ludzi.
Ja. Nie wiem, w sensie ja zawsze mam takie... Ja mam tak dziwnie, że tym więcej jest ludzi, tym mniej się stresuję, ale nie wiem, jak będzie akurat tu. W sensie to jest jakby... No nie, to jest duża sprawa, naprawdę. No ale yy, fajne jest to, że w takim młodym wieku będę mogła się... No nie wiem, no przy takiej gwiaździe w sensie występować support, ja w sensie... I like it.
Nie no, gigantyczna szansa, no i super, e, super okazja tak naprawdę. E, tutaj zadam ci takie pytanie. Jakbyś miała teraz wybrać, stać na scenie i występować, czy stać przed sceną i słuchać, co byś wybrała?
O nie, stać na scenie. Stać na scenie. Ja hmm, kiedyś byłam na takim festiwalu w Londynie i miałam coś, nie wiem, co mi się działo, ale normalnie stałam i I'm like, ja chcę ten mikrofon, w sensie I wanna be on that stage. Uwielbiam, w sensie ja w ogóle tam poszłam na ten koncert Summer Walker, bo ja ją po prostu kocham, mhm. uwielbiam, jakby to jest niesamowita baba. I w sensie stałam przed tą sceną i miałam takie, ale ona śpiewa, jakbym chciała tam z nią coś tam, ach, coś tam wpleść mojego. Ja, ja myślę, że raczej stać na scenie. I tak samo będzie przy weekendzie, bo jadę na jego koncert, właśnie w Wawie jest i ja, ja już wiem, co będzie się ze mną działo. Sorry, to jest dziwne takie uczucie.
W takim razie, Viki, dziękuję ci bardzo. Zapraszamy do obejrzenia klipu i wysłuchania piosenki.
Ja, oglądajcie i dajcie znak if you like it. <laughs> Bye.